Witam w drugim odcinku poradnika jak znaleźć idealny samochód. W tej części powiem Ci, jak przeglądać ogłoszenia i jak znaleźć tą mityczną okazję. Osobiście poszukiwanie samochodu zaczynam od Allegro, które pokazuje także wyniki z Otomoto. Istnieje jeszcze kilka serwisów ogłoszeniowych, ale z reguły te same samochody można znaleźć na Allegro, więc przeszukiwać możesz, jeśli nie znalazłeś nic na Allegro, albo po prostu Ci się nudzi. Raczej nie polecam wybierania się na giełdę samochodową. Nigdy nie udało mi się tam kupić żadnego samochodu, a z tego co zaobserwowałem, to większość pojawiających się na niej okazji to albo jakieś złomy, albo cena jest <laughs> śmiesznie wysoka. Warto dodać, że na większych giełdach <laughs> możesz przy okazji zostać okradziony ze swoich oszczędności. Gdyby nie ostrzeżenie pewnego przechodnia na giełdzie w Łodzi, <laughs> wrócilibyśmy do domu ze smutnymi minami. Warto za to, chodząc po mieście, przyglądać się samochodom, które mają przyklejone karteczki z ogłoszeniami. Istnieje prawdopodobieństwo, że właściciel nie wystawił go na Allegro, dzięki czemu autko uchowało się przed chciwym okiem handlarza i może to być właśnie nasza okazja. Dobrym sposobem jest też popytać znajomych, rodzinę. Raczej nie sprzedadzą tobie trupa i będziesz znał prawdziwą historię pojazdu. No chyba że cię nie lubią. Wróćmy jednak do Allegro. Wyszukiwarka na tym portalu działa całkiem sprawnie, możemy określić wyposażenie dodatkowe i co najważniejsze, maksymalną odległość, jaką jesteśmy w stanie pokonać, aby obejrzeć samochód. Ja samochodów szukam w promieniu pięćdziesięciu kilometrów z prostych powodów. Po pierwsze, szybko mogę podjechać go zobaczyć i kupić, zanim ktoś sprzątnie mi go sprzed nosa. A po drugie, nie wkurzę się tak bardzo, jak zajadę na miejsce, a ta super wychuchana furka tak naprawdę jest złomem sklejonym z trzech wraków i przystanku. Stosuję jednak odstępstwo od tej zasady, jeśli poszukiwany przeze mnie samochód jest dosyć rzadki lub nie mogę znaleźć nic ciekawego na miejscu, a samochód jest mi potrzebny na wczoraj. Jeśli już zdecydowałem się przejechać pół Polski, aby zobaczyć tak zachwalane przez telefon cudo, zawsze szukam ciekawych ofert, które znajdują się po drodze. Dzięki temu obejrzysz masę innych samochodów i będziesz miał porównanie, a może któryś z nich Ci się spodoba i go kupisz. Aktualnie Allegro chyba w osiemdziesięciu procentach zdominowane jest przez handlarzy i komisy. Część z nich udaje osoby prywatne, ale znalazłem prosty sposób, aby ich zdemaskować. W każdym ogłoszeniu podany jest numer telefonu, który wystarczy skopiować i wkleić w Google'a. Jeśli na pierwszych pięciu stronach wyszukiwania nie zobaczysz ogłoszenia ze sprzedażą innych samochodów, to można sądzić, że ogłoszenie należy do osoby prywatnej i warto się nim zainteresować. Do tej pory kupiłem od handlarza tylko jeden samochód, który miał przebieg cofnięty o jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy i był lekko bity.
Ale nie przeszkadzało mi to i zaryzykowałem kupno. Jednak w większości przypadków kupno samochodu od handlarza to zły pomysł. Przede wszystkim handlarz musi zarobić, więc samochód kupujemy drożej, niż byśmy go kupili od właściciela. Samochód od handlarza będzie miał poukrywane wady, które dostrzegłbyś, kupując samochód od osoby prywatnej. Będzie też już pewnie po zabiegu upiększającym, przez co nie widzisz, w jakim naprawdę był wcześniej stanie. Jeśli już znajdziesz dobre ogłoszenie, czas przejrzeć fotki. Niestety zdjęcia nie zawsze oddają faktyczny stan pojazdu, więc nie są żadnym wyznacznikiem. Jednak czasami już tylko dzięki zdjęciom możemy darować sobie dany pojazd. Na co zwracać uwagę? Jeśli szukamy samochodu bezwypadkowego, na dzień dobry spójrz na przednie reflektory. Czy nie różnią się od siebie zużyciem? Ogólnie wszelkie niesymetryczności to informacja o tym, że samochód miał jakieś mniejsze lub większe przygody. Jeśli zdjęcia są dokładne, możesz też znaleźć różnice w szczelinach i spasowaniu karoserii, kolorze poszczególnych elementów. Jeśli nie są dokładne, poproś sprzedającego o dodatkowe fotki. Jeśli jest uczciwy, zazwyczaj je prześle. Zdjęcia wnętrza zdradzają plus minus przebieg pojazdu. Wytarta kierownica czy siedzenie kierowcy to podstawowe ostrzeżenia informujące o znacznym przebiegu samochodu. Jednak coraz częściej w przypadku droższych pojazdów handlarze inwestują w nową kierownicę lub obszywają starą, wymieniają siedzenia i resztę elementów, które mogą świadczyć o dosyć znacznym przebiegu. Zakładając, że znaleźliśmy interesujące ogłoszenie, czas podjąć ostatni krok, który może nas uratować przed bezsensowną wycieczką.
Jest to rozmowa telefoniczna, o której więcej powiem w następnym odcinku. Jeśli zaciekawił Cię ten poradnik, daj łapkę w górę lub subskrybuj kanał, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach.